Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mamy pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i właśnie jak zaczynam nagrywać film, no to dostaliśmy takie delikatne spadki aktualnie na Bitcoinie. Dzisiaj sobie poruszymy kilka kryptowalut. Tylko skupimy się dzisiaj na kryptowalutach. Dodatkowo zobaczymy Bitcoina i Ethera w interwale miesięcznym, jak tam nam to fajnie wy- będzie wyglądało. Dodatkowo kilka jeszcze informacji takich jak zawsze na początek, ale zanim zaczniemy, to pod wczorajszym filmem wbiliście dziewięćdziesiąt jeden łapek w górę. Co prawda nie jest to sto, ale przy pierwszym grudnia zrobię wyjątek i jeszcze dzisiaj wleci informacja o coinie, którego ja również kupiłem na spot, który według mnie może też jeszcze fajne wyniki zrobić podczas następnej hossy. Nie były to duże zakupy, ale o wszystkim Wam powiem po Ethereum. Jeszcze wlećmy sobie tylko na Twittera, gdzie wczoraj jak zwykle codziennie wleciało parę informacji, między innymi o poziomie siedemnaście tysięcy dwieście, gdzie ustawiałem się ze swoją pozycją. Potem wleciało Wleciała też informacja e, oczywiście o Bitcoin Day Flash. E, taka nowa inicjatywa, o której już wczoraj też mówiłem, codziennie na Twitterze pod wieczór będzie taka, e, taki szybki w telegraficznym skrócie informacje z tego dnia, co się wydarzyło ciekawego na krypto, bazując między innymi też na wskaźnikach, o których później jeszcze powiem dokładnie. No i dzisiaj przy czwartku o czternastej trzydzieści w Stanach byli podawani zadeklarowani wstępni bezrobotni, co spowodowało nam takie delikatne bujnięcie na rynku. Duże, nieduże, ale niektórym mogło shorty powycinać. Jak ktoś się tutaj poustawiał przy, w okolicach siedemnaście tysięcy sto, no to mogło mu shorta wyciąć. Ja byłem też bardzo blisko, bo tak jak pisałem tutaj na tym moim tweetie, że ustawiam stop lossa na, na dokładnie siedemnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt, a doleciało aż do trzysta dwadzieścia osiem, więc też byłem blisko właśnie wycięcia. Jeszcze krótka taka informacja. Przypominam Wam, że osoby, które chcą wspierać ten kanał mój na Patronite, no to taka ciekawostka, przy tym progu za sto złotych niedługo wleci bardzo fajna, bardzo fajna dodatkowa opcja dla tych właśnie patronów z tego kanału. To będzie takie, taka bomba przygotowana specjalnie dla tych osób. Co prawda tu jest tylko limit pięćdziesiąt osób, ale mogę Wam już powiedzieć, że już jest na ukończeniu specjalny indykator, który będzie można, z którego będzie można korzystać na tutaj na TradingView, który będzie bardzo pomagał podczas zawierania transakcji. Jest co prawda jeszcze sporo poprawek do zrobienia, ale już niedługo zostanie wypuszczony i na pewno Was oraz patronów o tym dokładnie poinformuję. Mogę Wam tylko tak wstępnie pokazać jeszcze tą niepoprawioną wersję. Mniej więcej tak to będzie wyglądało. Sprawdzalność jest dosyć duża. Wydaje mi się, że to będzie naprawdę bomba. Będzie to się opierało na bardzo wielu wskaźnikach połączonych w jedno, więc myślę, że po prostu no, będziemy tutaj dosyć fajnie grać w ten sposób, opierając się nie tylko na wskaźnikach Maximusa, które są bardzo fajne, ale też robimy coś swojego.
A wracając do wskaźników Maximusa, to wczoraj też podawałem taką informację. Teraz też na szybko ją przeanalizujemy. Wskaźnik C B R, który po dwudziestu dwóch dniach tutaj z niebieskiego koloru przeszedł nam w żółty. Oczywiście niebieski kolor nam symbolizuje Coinbase, a żółty kolor Binance'a. Kto się orientuje w tym C B R, to wie mniej więcej, o co chodzi. A dla tych, co nie wiedzą, no to podkreślę, że C B R to jest tak zwane rozwinięcie, to jest skrót od Coinbase Binance Ratio. Jest to procentowa różnica w cenie pomiędzy parą Bitcoina do dolara na Coinbase, a Bitcoinem do U S D T na Binance. I im większa różnica, tym większe prawdopodobieństwo akumulacji przy ujemnej różnicy bądź wyprzedaży przy dodatniej różnicy przez inwestorów właśnie instytucjonalnych z Coinbase. Dlatego tutaj warto szukać takich dosyć mocnych wystrzałów, które potrafią tutaj dać też fajny, fajny strzał do zajęcia pozycji, czy to na long, czy na short, więc też warto tutaj to obserwować. Pamiętajcie też, że tutaj mamy bardzo fajny order book, którym się też sugerowałem właśnie wczoraj podczas zawierania tej transakcji na siedemnaście tysięcy dwieście. Tutaj możemy sobie zobaczyć, w jakich momentach mamy dosyć mocne ściany zakupowe. No i właśnie jak ja zakładałem pozycję na siedemnaście dwieście, to to była bardzo mocna tutaj przepaść, bardzo mocna ściana, czyli zleceń po prostu na tych giełdach było naprawdę sporo. A my teraz wracamy sobie z powrotem do naszego wykresu. Jak widzicie, mamy już poniżej siedemnastu tysięcy bitcoina, aktualnie szesnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dolarów. Zobaczmy sobie interwał miesięczny. Na miesięcznym oczywiście nie mogło być inaczej, jak poprzedni miesiąc zamknięty na czerwono. No i dzisiaj przy pierwszym grudnia już zaczynamy też lecieć pomału na czerwono. No i jak sobie zobaczycie, mamy tutaj dosyć taką mocną różnicę. No i ja podejrzewam, że tutaj spokojnie zlecimy sobie do tych trzynastu tysięcy siedemset, tutaj do tego szczytu mniej więcej, przed ewentualnym odbiciem, chociaż naturalną rzeczą byłoby jakieś tutaj odreagowanie, tak jak mieliśmy tutaj w tym miejscu, mieliśmy zjazd, odreagowanie przed kolejnymi wzrostami, dlatego tutaj po tym zjeździe naprawdę naturalną rzeczą byłoby, gdybyśmy odbili sobie gdzieś nawet do okolic trzydziestu dwóch tysięcy, potem ewentualny znowu zjazd i później kolejna hossa, ale pamiętajcie, nie idzie tego tak dokładnie przewidzieć, dlatego warto się wspomagać różnego rodzaju wskaźnikami, czy to tutaj na TradingView, czy osobnymi takimi jak używam na przykład na Maximusie. Lecimy sobie dalej. Może jeszcze zobaczmy sobie na interwale godzinowym, ponieważ tutaj jak widzicie Bitcoin dosyć mocno leci. No i taką barierą to będzie szesnaście tysięcy siedemset. Jeżeli przebijemy tutaj szesnaście tysięcy siedemset, no to wydaje mi się, że możemy polecieć jeszcze tutaj dużo niżej, w okolicach szesnaście sto, wtedy będzie kolejny jakiś taki przystanek. Ja sobie ogólnie już narzucę tutaj te wskaźniki. No jak widzicie, no tutaj ta linia i ta będzie dosyć znacząca przed ewentualnymi następnymi wzrostami czy spadkami. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Ethereum. Ethereum również, jak widzicie, leci dalej za Bitcoinem. No tylko że Ethereum tutaj ma najpierw strefę na tysiąc dwieście czterdzieści pięć do tysiąc dwieście trzydzieści pięć, czyli takie dziesięć dolarów takiej strefy, która ewentualnie może nam troszkę wyhamować te spadki. Jednak nie będę ukrywał, że jeżeli będziemy chcieli pokazać piętnaście z przodu na Bitcoinie, no to spokojnie zlecimy sobie czy do tej żółtej, czy nawet tu, jak widzicie, do tej białej linii na tysiąc dziewięćdziesiąt jeden, gdzie już nieraz mówiłem, że czekam właśnie na takie spadki. Lećmy dalej. Teraz może poruszę temat tego coina, którego ostatnio zakupiłem również na spot. Ma on dosyć śmieszną cenę aktualnie, a ja nim interesowałem się już dosyć długo, patrzyłem, co tam się na nim dzieje ciekawego i jest to coin A S D, czyli to jest token giełdy Ascendex. I tutaj Macie stronę właśnie tej giełdy. Powiem wam, że nie jest to duża giełda, no ale sam używając kilkukrotnie jej nigdy nie miałem żadnego problemu. I powiem wam, że bardzo przykuł moją uwagę właśnie ten coin z tego względu, że jak sobie spojrzycie na interwał dzienny, no to widać, że swoje A T H miał w okolicach dolar siedemdziesiąt, a aktualnie kosztuje siedem centów, więc to jest dosyć okazyjna cena. No i tutaj jak widzicie po tych spadkach, które mieliśmy, bo tutaj bardzo fajnie w tych żółtych liniach nam cena cały czas szła już jakiś czas temu, ja go już wielokrotnie analizowałem, no to tutaj po tym momencie w lipcu, po tym zjeździe i odbiciu, no już tutaj ta linia na czterech centach nam wybrania te spadki, no i poruszamy się cały czas teraz w tych liniach. Ja tutaj zakupiłem go w dołku, w okolicach pięciu centów bodajże. No i powiem wam, że jeżeli jeszcze troszkę by spadł, to jeszcze chyba bym jedną paczkę takiego tokenu sobie dokupił, z tego względu, że nie jest to naprawdę duży koszt, a przy ewentualnym powrocie do swojego A T H, no to może to być naprawdę dosyć spory zysk. Teraz na szybko, tak sobie licząc, gdyby nawet powtórzył swoje A T H, to jest ponad dwa tysiące trzysta procent, więc przy nawet e, zainwestowanych stu dolarach, no to robi się to bardzo fajny wynik. No tylko pewnie będzie trzeba poczekać troszkę czasu, aż ten coin z powrotem urośnie. Pamiętajcie, że tego coina nie tylko można kupić właśnie u nich na giełdzie. Ja kupowałem właśnie na KuCoinie i tam właśnie go zamierzam na razie trzymać. Na KuCoinie dużo jest właśnie takich mniejszych, ciekawych kryptowalut i tam przeważnie staram się kupować takie mało popularne coiny. Mam nadzieję, że ten coin Wam się spodoba. Pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna. Przemyślcie, jeżeli będziecie chcieli również go kupić. Ja Wam tylko mówię o moich zakupach i nie każę Wam się nimi sugerować. A teraz lecimy sobie już dalej naszą normalną, e, normalną analizę. Teraz zobaczymy sobie kawę.
Mamy i naszą kawę. Zobaczmy sobie interwał piętnastominutowy, bo to nas najbardziej interesuje. Kawa z tego względu, jak widzicie tutaj od dwudziestego ósmego lipca cały czas nam idzie fajnie do góry, a tutaj w ostatnich dniach nam bardzo fajnie, znaczy w ostatnich dniach, dzisiaj dokładnie od rana przebiło nam w końcu tą białą linię, ten opór, od którego tutaj się odbiliśmy. I powiem Wam, że napawa mnie to optymizmem, ponieważ bardzo fajnie przetestowało nam tą linię, no i odbiło nam do góry, więc możliwe, że polecimy jeszcze dużo, dużo wyżej, więc naprawdę fajnie to wygląda. Największym problemem będzie tutaj przekroczenie dolara i siedmiu centów, ale jeżeli tutaj przekroczymy tą barierę, no to możemy już spokojnie myśleć o dolar pięćdziesiąt jeden, więc jak na razie zasięg tutaj mamy dosyć fajny. Ja co prawda ostatnio go też dla Was analizowałem i liczyłem, że tutaj w tym klinie dopiero wyjdziemy, a jak widzicie wybiliśmy już dużo, dużo szybciej. Teraz zobaczmy sobie Solanę, która aktualnie trzynaście dolarów pięćdziesiąt sześć centów. No i Solana tutaj po tej linii teraz próbuje nam wspinać się do góry, jednak nie wiem, czy to będzie dosyć długo wspinaczka, ponieważ przebicie tej linii, przetestowanie może spokojnie wtedy nam spowodować spadki tutaj nawet do dwunastu dolarów albo jeszcze nawet troszkę niżej. Teraz zobaczmy sobie I C P, czyli Internet Computer, który tutaj wbił nam się do tej strefy na cztery siedemnaście, no i dostał zawrotkę w dół. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś duża zawrotka, tylko taka delikatna korekta po tych impulsach do góry. No i że za chwilę już wbijemy do tej strefy i polecimy jeszcze wyżej, bo jak widzicie na razie jesteśmy w jednym z najniższych miejsc właśnie na Internet Computer. Nawet nie będę Wam pokazywał interwału miesięcznego, ponieważ to wygląda dosyć tragicznie teraz aktualne położenie Internet Computer. Zobaczmy sobie jeszcze dwie tylko kryptowaluty. Pierwsza to będzie nasza małpka, czyli ApeCoin. Już Wam go pokazuję. Który aktualnie trzy dolary dziewięćdziesiąt centów. No i jak widzicie, doleciał nam tutaj do tego oporu na cztery dwadzieścia trzy. No i odbija się w dół w ogóle. Nie ma takiej próby przebijania tych właśnie oporów.
No i cena nam zaczyna zawracać. Mam nadzieję, że tutaj w okolicy trzy pięćdziesiąt spróbuję jeszcze raz e, przypuścić atak, no ponieważ tutaj przebicie i przetestowanie któregoś z tych oporów e, wtedy zbudowałoby taką fajną podstawę do jakiejś krótkiej chociaż konsolidacji i pójścia z powrotem do góry. A tak na razie próbujemy tutaj lecieć coraz, coraz niżej. I na koniec coina Band chciałem wam pokazać z tego względu, że ma bardzo fajne wzrosty w dniu dzisiejszym. Band ogólnie już kiedyś nawet o nim mówiłem, że on lubi mieć takie wystrzały do góry. On jest bardzo dobrym coinem na spot, żeby go sobie kupić. Jak widzicie, tutaj też miał bardzo fajny wystrzał przy zakupie na spot. No to spokojnie tutaj zrobił sto osiemdziesiąt pięć procent, więc tutaj ma bardzo mocne wystrzały. Ale pamiętajcie, najlepiej opcja na spot, na dźwigni tutaj może nas troszkę przejechać, a ten strzał, który mamy dzisiaj, no to on już spokojnie zrobił ponad dwadzieścia procent, a według mnie jak dostanie takiego pędu, jak tutaj po prostu potrafił strzelać do góry, no to ewentualny short tutaj z okolicy trzy piętnaście, trzy szesnaście można by spróbować zrobić, tylko pamiętajcie, że on potrafi strzelać dużo mocniej czasami, więc tutaj też zalecałbym jakiegoś stop lossa, nawet w okolicy trzy trzydzieści siedem byłoby tak najbezpieczniej. Ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest dla Was poradą. Przypominam jeszcze o fajnych bonusach na Bingu. Kto nie ma konta, to zapraszam. Wszystko macie pod filmem, macie linki i do giełdy, i do wskaźników, gdzie możecie sobie je przetestować. Więc zapraszam Was serdecznie i słyszymy się jutro o podobnej porze. I pamiętajcie, jak chcecie jakieś na bieżąco newsy, no to wbijajcie do mnie na Twittera i na Instagram. Do usłyszenia, hej.